Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus udał się za jezioro Galilejskie, czyli Tyberiadzkie. Szedł za nim wielki tłum, bo widziano znaki, jakie czynił na tych, którzy chorowali. Jezus wszedł na wzgórze i usiadł tam ze swoimi uczniami. A zbliżało się święto żydowskie Pascha. Kiedy więc Jezus podniósł oczy i ujrzał, że liczne tłumy schodzą się do Niego, rzekł do Filipa: skąd kupimy chleba, aby oni się posilili? A mówił to, wystawiając go na próbę, wiedział bowiem, co miał czynić. Odpowiedział mu Filip: za 200 denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. Jeden z uczniów jego, Andrzej, brat Szymona Piotra, rzekł do niego: jest tu jeden chłopiec, który ma 5 chlebów jęczmiennych i 2 ryby. Lecz cóż to jest dla tak wielu? Jezus zatem rzekł: każcie ludziom usiąść. A w miejscu tym było wiele trawy. Usiedli więc mężczyźni, a liczba ich dochodziła do 5000. Jezus więc wziął chleby i odmówiwszy dziękczynienie, rozdał siedzącym. Podobnie uczynił i z rybami, rozdając tyle, ile kto chciał. A gdy się nasycili, rzekł do uczniów: zbierzcie pozostałe ułomki, aby nic nie zginęło. Zebrali więc i ułomkami z 5 chlebów jęczmiennych, które zostały po spożywających, napełnili 12 koszów. A kiedy ci ludzie spostrzegli, jaki cud uczynił Jezus, mówili: ten prawdziwie jest prorokiem, który miał przyjść na świat. Gdy więc Jezus poznał, że mieli przyjść i porwać go, aby go obwołać królem, sam usunął się znów na górę. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Tak bardzo wzniośle, pięknie, dostojnie śpiewaliśmy refren psalmu responsoryjnego: jednego pragnę, mieszkać w domu Pana. Czy naprawdę, naprawdę tylko jednego pragniecie? Pięknie.
Tylko jednego. Jeżeli takie tylko pragnienie, jedno tylko, i to było tak do końca szczere, to jedno tylko pragnienie, to taki refren psalmu responsoryjnego brzmiał dzisiaj w naszych ustach głośno, dostojnie, pięknie. Jednego pragnę mieszkać w domu Pana. W ogóle psalm, dzisiejszy psalm responsoryjny dotyka tematyki świata pragnień, ludzkich pragnień. O to tylko zabiegam, tego tylko pragnę, żebym mógł zawsze przebywać w Jego domu. Temat pragnień, ludzkich pragnień. Chrystus w dzisiejszej Ewangelii nakarmił te rzesze spragnione chleba, te tłumy głodne. Głód chleba, jeden z takich najbardziej elementarnych głodów ludzkiego serca. I kiedy ci ludzie spostrzegli, jakiego to cudu dokonał Chrystus, zgodnie ze swoim pragnieniem, w rytmie tego swojego pragnienia, idąc za tym pragnieniem serca, w rytmie tego pragnienia, chcą przyjść i porwać Chrystusa, aby go obwołać królem. Mają takie pragnienie, chcą obwołać Chrystusa królem, ale Chrystus usunął się na górę, nie pozwolił na to. To pragnienie tych ludzi jest zbyt małe, jak na to, żeby Chrystus na nie się zgodził. My z innej Ewangelii dowiemy się, że kiedy Chrystus powie o sobie: ja jestem chlebem żywym, tłumy, które go szukały, odejdą, a zostanie tylko 12 z Chrystusem. Ci, którzy będą pragnęli chleba dającego życie wieczne. To jest świat ludzkich pragnień. Ludzkie pragnienia. Kiedy dwaj uczniowie zostawili Jana Chrzciciela i chcieli się dołączyć do Jezusa Chrystusa, to wtedy Jezus ich pytał, czego szukacie? To znaczy, czego pragniecie, czego ode mnie oczekujecie, czego po mnie się spodziewacie?
Kiedy matka synów Zebedeusza podeszła do Pana Jezusa, Pan Jezus też się jej pytał, czego pragniesz? Czego oczekujesz? Świat ludzkich pragnień, bardzo dużo tych ludzkich pragnień. Dotykamy tutaj zagadnienia ludzkiego serca, pragnień, które rodzą się w tym ludzkim sercu. Ewangelizacja. Jesteśmy ewangelizatorami, taki jest temat naszego spotkania. Dlaczego tak trudno jest dzisiaj ewangelizować? Dlaczego czasami my głosimy, przepowiadamy, chcemy iść z tą dobrą nowiną do człowieka? To jest problem ludzkich pragnień, ludzkiego serca. Przede wszystkim, kiedy my idziemy do człowieka z Ewangelią, przede wszystkim to pierwsze pytanie, z jakim mamy zwracać się do tego człowieka, to pytanie o to, jakie pragnienia rodzą się w jego sercu. Czego ten człowiek pragnie? Czego on naprawdę pragnie? Świat jego pragnień. I że te pragnienia, które są w tym człowieku, dotyczące ziemskich tylko rzeczy, tego ziemskiego chleba, są za małe, ale trzeba pokazać temu człowiekowi, ile różnych pragnień rodzi się w jego sercu. Od tego rozpoczyna się, że my znamy problemy tego człowieka. Tak jak Chrystus szedł z uczniami w drodze do Emaus. On im nie mówił, słuchajcie, ale wy jesteście okropni, wyście mnie nie posłuchali, wyście mnie zdradzili, ale wy jesteście. Nie. On się dołączył do nich, on szedł razem z nimi, wyjaśniał im Pisma. Myśmy się spodziewali, ci uczniowie mówią do Pana Jezusa, mówią o swoich pragnieniach. Człowiek chce być zrozumiany przez nas. Jezus się pytał uczniów, czego szukacie? Dzisiaj w Ewangelii się pytał Filipa, skąd kupimy chleba? Filipie, on go wystawiał na próbę, ale z drugiej strony mógł Pan Jezus od razu ten cud uczynić, a rozmawia z Filipem. Jest taka pedagogia Pana Jezusa, dotyka świata jego pragnień. Dotyka świata jego pragnień. Drugi człowiek chce, żebyśmy dotknęli świata jego pragnień. To jest bardzo istotne, ważne. Towarzyszyć temu człowiekowi. Dołączyć się do niego, przyłączyć się tak samo, jak Chrystus przyłączył się do tych dwóch uczniów idących do Emaus. On się dołączył do nich, szedł z nimi.
Nie jak wyżej od nich stojący, bo Jezus się pyta Filipa, no Bóg się pyta, przecież Bóg wszystko wie. No ja tu ewangelizuję, ja tu wszystko wiem, ja należę do koła różańcowego, do jakiejś organizacji, tu trzeba mnie słuchać. Nie tędy droga. Nie tędy droga. No to patrzcie, ile pokory trzeba. No skąd kupimy chleba, Filipie? No takie pytanie proste, no skąd? Już Pan Jezus wiedział, no gdzie jest sklep, no to teraz by wiedział, prawda? No skąd kupimy? Proszę, ale proszę wejść w to pytanie tego Pana i Pana Jezusa. Dołączył się do tych uczniów w drodze do Emaus. Ci dwaj uczniowie do Jana Chrzciciela idą do Pana Jezusa. No czego szukacie? Dzieci, czego szukacie? Gdzie mieszkasz? Chodźcie, a zobaczycie. No jest taki pan, który przy kościele cukierki mi rozdaje, kiedy mnie spotka. To jest piękne, słuchajcie. Nie, w tym panu jest miłośnik. No, wiecie co, ja wzruszony jestem zawsze. No, to jest ewangelizacja. To jest ewangelizacja. No nie, ja tutaj, prawda, na 10 pielgrzymkach byłem tutaj, tu woda z Lourdes, tu woda z La Salette, tutaj, kochany, słuchaj. Koniec, przegrałeś, człowieku, daj się spokój. W ogóle. Koniec. Skąd kupimy chleba? A ja wiem, tam jest sklep na rogu, najlepsza piekarnia. Zacznij o tym rozmawiać, gdzie się chleb najlepszy w Płocku kupuje i idź, kup tą bułkę. O, od tego się rozpoczyna ewangelizacja. <laughs> Rozmawiać o tym, skąd gdzie się chleb, jak ksiądz Bosko się zapytał Bartłomieja Gawędi, czy potrafi gwizdać. No potrafię, księże Bosko, potrafię. O, został kontakt nawiązany. Skąd kupimy chleba? Tak się ewangelizacja zaczyna. O chleb. Piękne to takie pełne pokory pytanie. Bo dzisiaj człowiek myśli, że go nie rozumiemy, że będziemy go zaraz nawracać, wielkie rzeczy mówić. A prostota jest. Bóg wybiera miejsca ubogie. To jest ciekawa rzecz, że Bóg wybiera miejsca ubogie, ciche, pokorne, takie jak Nazaret. Dlatego Jezus nie pozwolił się królem obwołać. Nie pozwolił obwołać się królem. Jakaś prostota, pokora jest potrzebna w ewangelizacji. Z jaką pokorą Chrystus dołącza się do tych dwóch uczniów idących do Emaus. Jakaś wielka pokora Syna Bożego. Kiedy oni się skarżą, kiedy mówią, myśmy się spodziewali.
Myśmy się spodziewali. I pozwólmy, żeby dzisiejszy człowiek też wypowiedział swój żal, swoje pretensje, które ma tam w sercu swoim, swój ból, który tam w nim jest. Czego on się spodziewał, jakie są oczekiwania tego człowieka, świat tych ludzkich pragnień, świat tych ludzkich pragnień. Bo powtórzę, no, myśmy śpiewali, jednego pragnę mieszkać w domu Pana. Czy to tak szczerze tylko tego pragniemy? Czy tylko to jedno pragnienie jest w naszym sercu? Niech ten człowiek powie, tego szczerze pragnie w swoim sercu. Od tego rozpoczyna się zawsze, zawsze ewangelizacja. I my czasami jesteśmy tacy sami bezradni jak ten Filip. Za 200 denarów nie wystarczy chleba w ewangelizacji. No nie wystarczy. Morze ludzkich potrzeb. My, kiedy widzimy ludzi, którzy nie chodzą do kościoła, nie spowiadają się, no nie wystarczy chleba. Nie, nie wystarczy, nie wystarczy. Liczymy, mnożymy, dodajemy, a może taki podręcznik do katechezy, może to wyświetlę, może to jeszcze powiem. Nie wystarczy. Zasada ewangelizacji jest taka, nie wystarczy. Możliwości nasze nie wystarczy. A gdyby ktoś myślał, że wystarczy, to niech nie ewangelizuje, bo grzeszy. To jest pycha. Nie wystarczy. To jest zasada ewangelizatora. Nie wystarczy. Nie wystarczy. Nie wystarczy, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. Choć trochę. Choć nawet trochę. To jest zasada ewangelizacji. To jest święta zasada ewangelizacji. A to kazanie przygotuje, teraz to, tak, o, to kazanie to rzuci na kolana wszystkich. Nie wystarczy, żeby chociaż każdy z nich chociaż trochę mógł otrzymać. To dopiero się rozpoczyna ewangelizacja. Na katechezę idę. Za 200, za 1000 złotych, żebym książkę kupił, nawet nie wystarczy, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. Nawet trochę. Nie ma. To jest zasada ewangelizacji. To jest zasada ewangelizacji. Biedny Filip, bezradny. Nic, no nie ma. Nie wystarczy. Te dwie niewiasty się przestraszyły dzisiaj przy grobie uciekły. No co one Piotrowi, papieżowi mają mówić, że Pan Jezus zmartwychwstał? No gdzie? No do kogo ich Pan Jezus wysłał? Do papieża? No uciekły. No do kogo wysłali? No do papieża dwie proste kobiety mają iść i mówić, że Pan Jezus zmartwychwstał. No to jak? No nie wystarczy siły ani odwagi. No jak? No nie wystarczy, nie wystarczy.
I co wtedy? To wszystko trzeba oddać Jezusowi, żeby to wszystko podniósł do góry, oddał Ojcu i dopiero wtedy się to wszystko pomnaża. Jeszcze raz ten przykład już mówiłem, w Bawarii, na Bawarii jest piękna kaplica do medytacji dla sióstr i dla kapłanów. I w tej kaplicy jest, to jest kaplica zwiastowania, tam nie ma Matki Bożej, tam nie ma anioła, tam jest tylko pusta patena. Pusta patena, piękna, piękny symbol. Tylko pustą pateną jesteśmy, tylko Bóg może tam coś położyć. My nic nie możemy sami z siebie. Ewangelizator jest taką pustą pateną. Tylko Bóg coś tam może położyć. Nie wystarczy, tylko Bóg tam coś może położyć. I ten symbol tej pustej pateny to jest symbol kapłańskiego, zakonnego życia i waszego też. Nie wystarczy, to jest morze, ocean. Jak do konfesjonału człowiek siada, pusta patena, tylko Bóg może coś tam położyć. Ile pokory trzeba, żeby być ewangelizatorem? Za 200 denarów nie wystarczy. Iść do biednego człowieka, ubogiego, do szpitala, do hospicjum, na katechezę. Nie wystarczy, nie mam. Morze potrzeb. Przychodzi wieczór w sobotę, jak ja kazanie powiem, niech ksiądz zostawi. To jest niedziela, Dzień Pański, cieszyć się z tego. A co ja powiem? Bóg położy na tej patenie. Bóg położy, Bóg położy. Zostawić, błogosławieni ubodzy, błogosławieni ubodzy. Ubodzy są błogosławieni. Trudne, to jest bardzo trudne, kochani. Bardzo trudne. <laughs> Bardzo. Błogosławieni ubodzy. Jak ta patena na ołtarzu. Hostia i na końcu to jest mała hostia. Bóg wybiera miejsce ubogie. Nie wystarczy, trzeba Bogu oddać, żeby podniósł do góry i oddał to wszystko Ojcu. Tylko tyle chciałem wam powiedzieć. Tylko tyle. Amen.